Była jesienna noc, a wiatr świszczał między gałęziami drzew w małym, zapomnianym miasteczku. Krążyły plotki o lesie na obrzeżach, o miejscu, którego wszyscy unikali. Mówiono, że w gęstwinie czai się coś, czego lepiej nie spotkać. Wśród mieszkańców krążyła opowieść o cieniu bez twarzy, tajemniczej istocie, która pojawiała się tylko wtedy, gdy ktoś ośmielił się zbliżyć do lasu po zmroku. Michał, student ciekawy miejskich legend, postanowił, że spróbuje rozwikłać zagadkę tej opowieści. Z natury sceptyczny uważał, że to tylko bajki mające odstraszyć dzieci. Wyposażony w kamerę i latarkę wyruszył w kierunku lasu. Gdy wchodził na ścieżkę, w jego sercu zrodziło się jednak nieprzyjemne uczucie, które szybko zignorował. Im dalej wchodził w las, tym bardziej gęsta stawała się mgła, a powietrze zaczynało gęstnieć, jakby było cięższe niż gdziekolwiek indziej. Latarka dawała zaledwie nikłe światło, które nie mogło przebić mroku przed nim. Krok za krokiem szedł naprzód, gdy nagle poczuł zimny dreszcz przebiegający po plecach. Miał wrażenie, że ktoś go obserwuje. Odwrócił się gwałtownie, ale za nim była tylko ciemność i gęsta mgła. Zignorował to uczucie i ruszył dalej, aż natrafił na starą, opuszczoną chatę, którą opisano mu wcześniej. Ludzie mówili, że nie wolno się do niej zbliżać, że coś złego czai się w jej murach. Michał, pełen determinacji, podszedł do drzwi. Były uchylone, jakby ktoś go zapraszał. Powoli je otworzył, a zawiasy skrzypnęły głośno, niosąc echo w noc. Wewnątrz panowała całkowita ciemność, a zapach gnijącego drewna i pleśni uderzył go w twarz. Zapalił latarkę, ale jej światło zaczęło migotać. Zanim zdążył zareagować, latarka całkowicie zgasła. Wstrzymał oddech, stojąc w bezruchu, kiedy nagle usłyszał szelest, niemal niezauważalny, ale wyraźny. Kto tu jest? Zawołał, choć jego głos zabrzmiał niepewnie i zbyt cicho w pustce. Nie było odpowiedzi. Wtedy poczuł na ramieniu zimny, lodowaty dotyk. Obejrzał się gwałtownie, ale nic tam nie było. Zmarszczył brwi, próbując uspokoić oddech, lecz jego serce biło coraz szybciej. Zrobił krok naprzód, a jego but wszedł w coś mokrego. Spojrzał w dół, a jego ciało zdrętwiało. Stał w kałuży krwi. Ślad ciągnął się od wnętrza chaty, znikając w ciemności. Zanim zdążył przetrawić to, co zobaczył, usłyszał znowu ten sam dźwięk, tym razem bliżej. Jego oddech przyspieszył, a serce waliło jak młot.
Nagle usłyszał szept tuż obok jego ucha. Nie powinieneś tu być. Michał zamarł. Powietrze stało się ciężkie, a w ustach poczuł metaliczny smak strachu. Szept rozległ się ponownie, tym razem tak blisko, że niemal czuł ciepło oddechu na karku. Jestem za tobą. Z trudem przełknął ślinę i obrócił się gwałtownie. Latarka błysnęła na sekundę, oświetlając lustro na przeciwległej ścianie. W odbiciu zobaczył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Za nim stała postać. Wysoka, cienka, z długimi kościstymi palcami, ale bez twarzy. Latarka zgasła, a Michał poczuł, jak coś niewidzialnego zaciska mu się na gardle. Szarpał się, próbując wydostać z tego lodowatego uścisku. Jego serce waliło tak mocno, że wydawało się, jakby miało zaraz eksplodować. Kamera, którą miał przy sobie, nagle włączyła się, rejestrując wszystko. Światełko kamery migało, a w jej obiektywie pojawił się zarys czegoś w mroku. Istoty, niskiej, kościstej, której ciało było nienaturalnie wygięte. Postać poruszała się powoli, drapiąc podłogę długimi, sztywnymi palcami. Michał próbował odwrócić wzrok, ale coś trzymało jego głowę skierowaną na lustro. Postać zbliżała się. Jej dłonie zaczęły unosić się, zbliżając się coraz bardziej. Nagle latarka zamigotała po raz kolejny i to, co zobaczył, sprawiło, że jego umysł zapłonął strachem. Wokół niego w cieniu stało więcej tych stworzeń. Wszystkie bez twarzy, ich ciała były zdeformowane, a skóra naciągnięta na wystające kości. Pokój zaczął wirować. Michał czuł, jak jego świadomość zaczyna się rozmywać. Obrazy przelatywały przed jego oczami. W jednej chwili widział siebie stojącego przed chatą, w kolejnej zbliżał się do niej, ale za każdym razem coś się zmieniało. W jednej z wizji widział własne ciało leżące na ziemi przed chatą. Na drzwiach krwawą farbą wypisano „Nie wracaj”. Michał próbował walczyć z tymi obrazami, ale one tylko nasilały się, przetaczając przez jego umysł niczym fale. Kiedy zaczął tracić poczucie rzeczywistości, usłyszał w uszach ogłuszające dudnienie, przypominające bicie setek serc. Jego ciało było unieruchomione przez lodowaty dotyk istot, które go otaczały. Latarka zgasła ostatecznie, a Michał poczuł, jak ciemność wciąga go w siebie, jakby rzeczywistość, którą znał, była tylko cienką warstwą przykrywającą coś nienaturalnie potężnego. Kilka dni później mieszkańcy wioski odnaleźli jego ciało w ruinach chaty. Leżał na podłodze z twarzą wykrzywioną w przerażeniu, jakby widział coś, czego ludzki umysł nie mógł pojąć. Ale to nie był najgorszy widok. Michał nie miał twarzy. Na ścianie krwią ktoś wypisał jedno zdanie: Nie wracaj.